I jakie zwierzęta widział w zoo?
Osioł.
Słonia, żyrafę, foki. Tak wszystkie te słowa znacie, wszystkie te nazwy zwierząt? Przy Wydziale Pedagogicznym Kujawsko-Pomorskiej Szkole Wyższej od tego roku zaczęła działać Szkoła Języka Polskiego i Kultury Polskiej, która nosi piękną nazwę Collegium Polonica i oferuje różne rodzaj, różne rodzaje kursów językowych, kursy intensywne, roczne, semestralne, takie typowe dla osób, które zaczynają naukę języka polskiego i kursy wakacyjne, które właśnie teraz trwa. Przyjechało do nas dwadzieścia osób z Ukrainy. Program tego kursu pomyślany jest w ten sposób, że codziennie mają sześć godzin zajęć z języka polskiego, a popołudniami przygotowany jest dla nich program kulturalny. Być może w następnej edycji będzie również sportowy, bo widzę, że jest też takie zapotrzebowanie. Skąpy. Chociaż wczoraj uczyliśmy się innego słowa, oszczędny. Znajomość języka w tej grupie jest zdecydowanie różna. Są osoby, które dopiero zaczynają, nie znały nawet polskich liter, jak zaczęły uczęszczać do, na kurs. I takie, które uczą się języka dziewięć lat. I mi się wydaje, że oni dobrze znają ten język. Jednak gdy przychodzi do pisania albo do prawidłowej artykulacji pewnych głosek, to okazuje się, że tak te naleciałości są tak duże, że muszą od nowa tak naprawdę uczyć się tego języka. Bo oni rozumieją, ale gdy przychodzi do, do pisania czy tworzenia tekstów, to tutaj już jest duża trudność.
Zaczynam studiować język polski, już trzy lata studiuję. To jest bardzo interesujący język, jest łatwy, ponieważ jest bardzo podobny do języka ukraińskiego i rosyjskiego. Także um, zachciałam być na tym kursie języka polskiego, ponieważ to jest dla mnie bardzo interesujące i myślę, że lepiej, to, to jest najlepszy sposób wyuczyć, nauczyć się języka polskiego, jeżeli ja będę wśród ludzi, którzy mówią w tym języku, tak? I to jest najlepszy sposób także poznać kulturę polską.
Trzeba żyć zakrycie, marzyć, kochać i trzeba czas poszukać, żeby naprawdę żyć. Jestem gwiazdą,
Latem poszła na kursy języka polskiego w Kujawo-Pomorskiej Szkole Wyższej, dlatego, żeby nauczyć się e, lepiej rozmawiać, lepiej pisać, lepiej e, gadać po polsku. E, teraz już mam taki duży progres w tym i e, bardzo mi cieszę, e, że nauczy, e, pani nauczyciel, pani Dominika i pani Anna w Nauczy, są nauczycielami języka polskiego tu w, na tych kursach. Bardzo fajnie e, podają tę informację pro język, informacje historyczne. Pracuję jako profesjonale. Polecam wszystkim, kto chce zajmować się językiem polskim, zapraszam do tej szkoły wyższej Kujawo-Pomorskiej.